A może był jakiś zakład kiedyś dawno temu taki zamiejscowy jakby.
Studenci ćwiczą tutaj.
Tak, studenci tu mają różne miejsca, w których odbywają na przykład, uczą się interwencji, uczą się przeszukiwania cel, uczą się nadzorowania, przeszukiwania cel, no, uczą się organizowania na przykład bezpieczeństwa na terenie zakładu, dozorów różnego rodzaju, uczą się na przykład prowadzenia konwoju, no, wszystkiego, co powinien wiedzieć funkcjonariusz, a zwłaszcza oficer. No ale żeby być dobrym oficerem, to trzeba wiedzieć, na czym polega praca również szeregowego i plutonowego, i sierżanta, i chorążego, i tego, który przeszukuje, i tego, który pilnuje, no bo oficer ma to nadzorować, żeby to było prawidłowo zrobione. No to musi wiedzieć, jak to zrobić. To chodźmy zaraz zobaczyć ten nowy kampus.
No ładnie.
To jest oczko w głowie poprzedniego rektora, obecnego rektora. Bardzo, bardzo to są, byli i są przywiązani do tej budowy. Myślę, że to jest też fajny pomysł na to, żeby można było kształcić lepiej i efektywniej i w większej ilości, ponieważ no, potrzeby są duże. Tu będzie aula na kilkaset osób. Będzie zakwaterowanie na około 300 osób i jeszcze będzie parę takich mniejszych sal wykładowych na 30 do 50 osób. Także tu będzie takie całkiem duże, duże miejsce, w którym będzie można realizować różnego rodzaju zajęcia. Ta aula ma być tak zrobiona, żeby mogła też służyć innym celom, nie tylko dydaktycznym, ale na przykład również kulturalnym.